Cześć kochani, witam dzisiaj Was w ulubieńcach sierpnia. Standardowo powiem Wam, że naprawdę, naprawdę z ręką na sercu mówię Wam, że ten miesiąc minął równie szybko jak i lipiec, ale dobrze, cieszę się, dlatego że wrzesień jest moim ulubionym miesiącem. Poniekąd dlatego, że mam w tym miesiącu urodziny, ale też dlatego, że w tym roku lecę na wakacje już 1 września. Także jestem bardzo podekscytowana, nie mogę się doczekać, dlatego chcę, żeby już był wrzesień i to będzie kolejny bardzo fajny miesiąc. Ale wracając do sierpnia, bo o tym chcę Wam powiedzieć, o ulubionych rzeczach, ulubionych gadżetach, jakichś produktach, może filmach. Także jeśli chcecie zobaczyć, co było fajnego w tym miesiącu, w poprzednim miesiącu, to zapraszam do oglądania. Także zacznijmy oczywiście, jak już wiecie, zaczynamy od kosmetycznych spraw kobiecych. Także jeśli mężczyźni oglądają ten film, to możecie sobie parę minut przewinąć. Akurat to będą produkty kosmetyczne głównie do pielęgnacji. Najpierw pielęgnacja twarzy, czyli chcę Wam pokazać coś, co my kobiety lubimy używać bardzo, przynajmniej ja. Maseczki do twarzy. Mam tutaj dwie z tej serii Babcia, jak ona się nazywa? Bania Agafi. Są to rosyjskie produkty, rosyjskie kosmetyki, które możecie dostać bądź w internecie, bądź jeśli jesteście z Krakowa, to polecam Wam bardzo tą drogerię Pigment Jaśmin, bo ona ma tam dwie nazwy. Pod jedną mają szyld, a pod drugą są jakby w internecie, także nie wiem dlaczego to tak jest, ale czasem jeśli mówię o jaśminie albo o pigmencie, to wiedzcie, że to jest jedno i to samo. To jest ten sklep, o którym zawsze mówię, jest to ten sklep na Długiej. I tam kupiłam właśnie te maseczki, dwie już zużyłam do dna, także są w koszu, a dwie tutaj jestem w trakcie używania. Pierwsza jest to maseczka oczyszczająca, a druga jest to taka witaminowa, fitoaktywna maseczka, która jest bardziej taka nawilżająca i w zależności od tego, o co moja skóra prosi, o co woła, to albo ją oczyszczam, albo ją nawilżam, w zależności od tego, w jakim akurat jest stanie. Wiem, że teraz właśnie w lato, w te takie ogromne upały, dziewczyny mają problem z cerą, bo ona trochę wariuje i nie wie, o co chodzi. Także często zdarzają się jakieś wypryski bądź też przesuszenia. No i wtedy możemy sobie jakoś tam poradzić, pomóc, bo wiadomo, że nic nie zwalczymy takimi maseczkami, ale możemy sobie w jakiś sposób pomóc. Także bardzo, bardzo Wam je polecam. Mam jeszcze jedną chyba tonizującą, z tym, że jeszcze jej nie otworzyłam, gdzieś tam leży w moich zapasach, a te dwie już mogę Wam serdecznie polecić, także zobaczcie sobie. Jeśli chodzi o cenę, to właśnie one są bardzo tanie, według mnie przynajmniej, bo ta kosztowała chyba 7 zł, tutaj jest napisane, tak? A ta 11, więc jak na maseczkę myślę, że całkiem fajnie, fajne opakowanie.
Nic się tutaj nie wylewa, fajnie się dozuje, także polecam. Drugim produktem kosmetycznym, z tym, że to będzie produkt do pielęgnacji, tym razem włosów, jest to odżywka z Dove, którą kupiłam tak naprawdę przez przypadek. Weszłam do Rossmanna, miałam kupić odżywkę, a zobaczyłam, że te są na promocji, to znaczy tam były różne rodzaje z tej serii, ale ja chciałam jakąś regeneracyjną, odżywczą, wygładzającą, nawilżającą i ona była przeceniona z 25 albo nawet 28 zł na 13, także stwierdziłam, że biorę, zobaczymy, przetestujemy. I moja mama umyła ją, znaczy umyła, to jest odżywka, więc nałożyła ją na włosy i przyszła do mnie, mówi, że super, żebym sobie spróbowała, żebym, jak będę myła włosy, to żebym sobie jej użyła. I też mi się sprawdziła, też ją bardzo polubiłam i mogę Wam ją śmiało polecić. Jeśli jest na przecenie, to oczywiście super, bo to jest naprawdę 13 zł za 250 ml. Starczy Wam na długo. No a jeśli bez przeceny, to już w zależności od tego, ile macie zasobów w portfelu, ale polecam. Tak, co dalej? Teraz pokażę Wam dwóch ulubieńców ze sobą powiązanych. Będzie to herbata Biofix z żurawiną i granatem i zaparzacz do tej właśnie herbaty. Ja nienawidziłam do tej pory zaparzać wszelkich herbat liściastych, nawet jeśli ona mi smakowała, jeśli chciałam sobie szybko wypić herbatę, nie chciało mi się tego przecedzać albo przykrywać spodkiem, wiecie, kombinacje nie z tej ziemi, ale pojechałam do Ikei i znalazłam taki fajny gadżet. Jest to taki kwiatuszek, który otwieracie sobie w ten sposób i tutaj macie pojemnik na tą herbatę. Zamykacie sobie to, wkładacie do kubka, to Wam fajnie się unosi na wodzie i później tylko łapiecie za ten listek i wyciągacie, macie zaparzoną herbatę i jest to naprawdę super, super gadżet. Co prawda ja go nie używam cały miesiąc, ale chyba mogę powiedzieć, że jest to mój ulubieniec, ponieważ jeśli nie w tym miesiącu, to powiedziałabym Wam w następnym, a mogę już Wam dać znać, że coś takiego jest w Ikei. Ja mam takie dwa zaparzacze i one kosztowały chyba za dwa 10 zł albo 15. Mówiłam Wam na snapie, ale nie pamiętam. No i do tego ta herbata naprawdę jest bardzo pyszna. Oczywiście każda inna też będzie dobra, ale ta jest wyjątkowo dobra, wyjątkowo mi smakuje. I na razie piję tą, a zaparzacz to jest po prostu numer 1, także jeśli widziałyście podobne gadżety gdzieś, nie wiem, może w Duce, może w jakichś innych sklepach z takimi rzeczami, to dajcie mi znać. Ja na razie mam takie dwa z Ikei i jeśli macie ochotę, to polecam, bo to naprawdę ułatwia życie. Tak jak Wam mówiłam, ulubieńców nie będzie zbyt wiele, więc zostało nam już tylko dwóch. Pierwszy to będzie film Klucz do Wieczności. Chyba Wam mówiłam o nim właśnie na Snapie i również poszłam na niego z przypadku.
Dlatego, że mieliśmy w tym Cinemix, chyba tak to się nazywa, losujecie sobie nagrody i wygraliśmy z Pawłem jeden darmowy bilet i oczywiście o to chodzi Cinema City, żeby nas zachęcać i poniekąd kusić do kolejnych wędrówek do kina. No i my poszliśmy na ten Klucz do wieczności, dlatego że spodobał mi się tytuł. Przeczytałam tylko krótki opis, nawet nie popatrzyłam, kto gra, nie zobaczyłam żadnego zwiastunu. No i stwierdziliśmy, idziemy, zobaczymy, co to będzie. Wyszliśmy z kina i oboje daliśmy bardzo wysokie noty, ponieważ zazwyczaj sobie oceniamy filmy. Ja dałam 9 na 10, ponieważ to jest naprawdę film, który bardzo wciąga, jest bardzo taki dynamiczny. Ja uwielbiam takie filmy, nie takie jakieś rozmemłane, gdzie zasypiam i w ogóle już tracę wątek, nie wiem, o co chodzi, gubię się w tym filmie. Tylko to jest coś, co wiadomo, że to jest to science fiction i coś takiego nie miałoby racji bycia. Ale bardzo fajnie, troszeczkę się bałam na tym filmie, troszeczkę było takiej akcji, zaskoczenia, także jeśli chcecie, nie wiem, chyba już nie grają tego filmu w kinach, raczej nie, ale możecie sobie oczywiście zobaczyć. Powinnam Wam jeszcze powiedzieć mniej więcej, o czym jest ten film, także żeby tutaj nie spoilerować, jest to film o zamożnym mężczyźnie, troszeczkę już w podstarzałym wieku, który choruje na raka i postanawia skorzystać z tych udogodnień nowoczesnej medycyny i przenieść swój umysł do nowego, młodego ciała. Dalej możemy oglądać jego losy, jak to się wszystko odbyło, co się dzieje z jego ciałem, czy nie ma jakichś komplikacji i tak dalej. Nie chcę Wam już więcej nic powiedzieć, ale może Was zaciekawi to ten krótki opis mój. Korzystałam z Filmweba, ponieważ ciężko mi jest zawsze wyciągnąć takie dwa krótkie zdania, które by powiedziały o filmie zachęcająco, ale też nie za dużo. Także zawsze sobie tutaj zerkam. No i ten film na Filmwebie ma 6,9 gwiazdek, więc całkiem dobrze. Dalej chciałam Wam powiedzieć o moim ulubionym, ulubionym, ulubionym <laughs> serialu Gotowe na wszystko. Oglądałam go tak naprawdę przez chyba ostatnie pół roku, albo nawet trochę więcej. Pamiętam, że zaczęłam go jakoś w zimę. No i tak oglądałam sobie po parę odcinków, później była przerwa, wiadomo, że w sesji to już w ogóle nie oglądałam. No i tak troszeczkę mi się to ciągnęło, ale nie dlatego, że serial był niewciągający, bo ja strasznie chciałam go oglądać, tylko po prostu czasem nie miałam czasu i mówiłam sobie, nie, serial poczeka, a ja po prostu będę mogła się dłużej nim cieszyć. No i mogłam się dłużej nim cieszyć, ponieważ jak skończyłam oglądać ostatni odcinek, to było mi tak przykro, myślałam, że się popłaczę, ponieważ tak się związałam z tymi aktorkami, z tymi rolami.
Że było mi strasznie przykro, że to już koniec tej przygody. Zawsze tak mam, że się przywiązuję po prostu do ludzi, których nawet nie znam i tylko ich oglądam, ale troszeczkę uczestniczę w ich życiu przez to, że podglądam ich właśnie w serialu. No nieważne. Jeśli nie oglądaliście tego serialu, a myślę, że nawet jeśli nie oglądaliście, na pewno o nim słyszeliście albo gdzieś widzieliście kiedyś jakieś urywki, to naprawdę koniecznie, koniecznie sobie zobaczcie, ponieważ jeśli ja bym była na waszym miejscu i nie oglądała go, to byłabym przeszczęśliwa, że mogę jeszcze raz go obejrzeć, nie wiedząc, co się będzie działo, jakie jest zakończenie, kto umrze, a kto nie, bo tam naprawdę bardzo dużo osób umiera. Teraz krótki może opis tego serialu, chociaż ciężko jest bardzo ująć to w dwa zdania, naprawdę bardzo ciężko, ponieważ ten serial ma tyle wątków, tyle się tam dzieje, tyle jest takich akcji po prostu zaskakujących. Kończysz jeden odcinek i po prostu musisz włączyć kolejny. Że powiem Wam tak totalnie, totalnie ogólnie. Opowiada on o przyjaciółkach, takich gospodyniach domowych, które mieszkają na przedmieściach Fairview. Każda z nich coś ukrywa, każda z nich ma jakiś sekret i kiedy ich przyjaciółka popełnia samobójstwo, te sekrety nagle zaczynają się wyjawiać i po kolei każda sytuacja łączy się z następną, każda jest zaskakująca. Nagle ktoś umiera, nagle coś się okazuje, że wiecie, to jest serial taki, który trzyma w napięciu i jak włączycie jeden odcinek, to musicie włączyć następny, bo zazwyczaj to się tak kończy, że nie możecie przestać. I na Filmwebie, jak tutaj patrzę, to on ma 7,7 gwiazdek, czyli chyba dużo. Także naprawdę, jeśli bym była na waszym miejscu, to na pewno, a oczywiście jeśli macie czas i ochotę, ale możecie sobie oglądać po jednym odcinku, czy po dwóch, ewentualnie trzech. No, także polecam. I ostatni ulubieniec, o którym sobie teraz przypomniałam, nie wiem dlaczego wypadł mi kompletnie z głowy, ale miałam Wam powiedzieć o cukierni, która znajduje się na Podwalu. Jak idziecie od strony Bagateli w kierunku Podwalu, to po prawej stronie na rogu będziecie mieć cukiernię z takim szyldem bardzo jaskrawo różowym. Nie wiem, jak ona się nazywa, bo zapomniałam, ale wydaje mi się, że ona nie ma jakiejś konkretnej nazwy, bo nic takiego mi się nie rzuciło w oczy. Są przepyszne ciastka, ciasta, lody. Lody to jest po prostu hit, ponieważ nie dość, że te gałki są ogromne, to jeszcze w dodatku te lody są pyszne. Także jeśli jesteście z Krakowa, to zajrzyjcie sobie. I to by było wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to dawajcie okejeczki w górę. Zapraszam Was również na Instagrama, na fanpage'a i na Snapchata. I do zobaczenia w następnym filmie. Pa!